Czasami w życiu, by dostrzec czegoś piękno, trzeba spojrzeć na to z zupełnie innej perspektywy. Tak też było w przypadku tej historii.
Dzień dobry, proszę sobie usiąść.
Dzień dobry, dziękuję.
Po przeanalizowaniu pani wyników badań, niestety z przykrością muszę stwierdzić nowotwór tarczycy. Trzeba natychmiast podjąć leczenie i wyciąć nowotwór. Będzie to kosztowne, lecz sprawa jest pilna.
A ile mniej więcej wyniosą koszty leczenia?
Myślę, że całkowity koszt leczenia powinien wynieść około 10 tysięcy złotych.
Ja ledwo wiążę koniec z końcem. Nie jestem w stanie tyle zapłacić.
Rozumiem, lecz leczenie jest konieczne. Nie możemy czekać. Mogę zaproponować pani płatność za operację po jej wykonaniu. Wtedy będzie miała pani czas na uzbieranie potrzebnych środków.
Jeśli jest to konieczne, to niech będzie. Kiedyś, jak miałam 15 lat, byłam na imprezie. Za dużo wypiłam i zaszłam w niechcianą ciążę. Chłopak, z którym to zrobiłam, namawiał mnie na aborcję, ale ja nie mogłam tego zrobić. Wewnętrznie nie mogłam tego zrobić. Nie mogłam zabić dziecka. Tego dnia, w którym napisał do mnie chłopak, dostałam też SMS-a w ramach jakiejś kampanii, że jeśli rozważam aborcję, to aby tego nie robić, tylko żeby oddać dziecko do okna życia. Ostatecznie zdecydowałam się urodzić to dziecko. I tak jak mnie zachęcono, oddać je do okna życia. Do teraz myślę, co się stało z tym dzieckiem. Teraz, jak patrzę na dzieci koleżanek z pracy, to żałuję, że nie wychowałam tego dziecka.
Kiedy oddała pani to dziecko do okna życia?
10 lipca 1999 roku. Dokładnie pamiętam, jak stawiałam wtedy kroki, idąc do okna życia.
Rozumiem. Dziękuję, że opowiedziała mi pani tę historię. Teraz wystawię pani skierowanie na operację i do szpitala. Skierowanie powinna pani otrzymać SMS-em. Mam nadzieję, że wszystko się uda.
Też mam taką nadzieję.
Zatem życzę wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.